Dzień dobry, dobry wieczór, cześć, witam Was bardzo serdecznie na moim kanale. Mam na imię Małgosia i nagrywam tutaj do Was z Kanady, w której już jestem na emigracji prawie trzydzieści trzy lata, a poza Polską jestem trzydzieści sześć lat. Pomiędzy byłam na emigracji trzy lata w Grecji. Do, ogólnie w tym, na tym moim kanale ja poruszam różne tematy i ja wiem, że mój ostatni filmik był bardziej taki polityczny, ale ja staram się politykę tylko od czasu do czasu. Ogólnie to są tematy na, no różne, emigracja, Kanada, co mi w, w duszy gra. Do dzisiejszego filmiku um, skłoniła mnie majówka, która w Polsce była przez trzy dni, no ale myślę, że trwała dłużej niż trzy dni, bo chyba jeszcze się przeniosła na weekend po, a może i nawet weekend przed. Um, Ja nigdy, muszę powiedzieć, nie byłam na majówce w Polsce, no bo chyba taka tradycja majówkowa to dopiero się zaczęła, jak już byłam na emigracji, a ostatni raz w maju ogólnie ja byłam w Polsce w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym dziewiątym roku. To nawet nie wiem, jak te, właściwie te majówki wyglądają, tylko z tego, co y, słyszę, jak wyglądają i, no, i z tego, co widzę na jakichś postach y, ogólnie. Ale co w tym filmiku? W tym, film, w tym filmiku chciałam powiedzieć, czego Polakom, emigrantom może brakować albo za, za czym najbardziej tęsknią, jeżeli chodzą, chodzi o Polskę i nie będą to, nie chcę się skupiać na tych podstawowych, takich jak rodzina, język i jedzenie, no bo to jest normalne, ale skupić się nad jakimiś innymi dodatkowymi aspektami, których może nie słyszeliście, albo może nie zwracaliście na to uwagę, albo może ktoś nawet nie myślał o tym, że za tym może Polak tęsknić. Ja to oczywiście mówię ze względu, oczywiście tylko mówię z mojego punktu widzenia. Ktoś może w ogóle za tym nie tęsknić. Ja tylko mówię to, co ja myślę i um, z biegiem czasu, um, czego mi brakuje. Trzeba przyznać, że wielu emigrantów, nie tylko Polaków, docenia swój kraj albo to, co było w ich kraju, dopiero jak z tego kraju wyjechali. No i Polacy na pewno <laughs> nie są tego, wyją- tego wyjątkiem. Ja chcę tylko jeszcze zaznaczyć, jak ja wyjechałam z Polski i dlaczego, do czego ja tęsknię, może być inaczej, może być inne niż dla innych ludzi. Dlatego, że ja wyjechałam z Polski, można powiedzieć, nie Bo chciałam. Ja wyjechałam, jakby ktoś słuchał moją historię, tą mojego, moje pierwsze wideo, ja wyjechałam po prostu za chłopakiem. Mając dwadzieścia lat, rzuciłam studia, można powiedzieć, no bo jak człowiek młody i naiwny, no to patrzy się innymi kategoriami. Gdybym teraz miała to robić drugi raz, na pewno bym nie wyjechała, dlatego że ja zawsze byłam bardzo związana z Polską i ym, ten wyjazd nie był, no po prostu nie było coś, co ja chciałam, ale no człowiek, człowiek zakochany, no nie powiem, że głupi, no ale w pewnym, w pewnym można to tak określić, że tak to się stało. Także to nie była moja całkowicie taka decyzja, um, dlatego że chciałam, że mi było źle w Polsce, tylko po prostu wyjechałam za miłością, jak to można powiedzieć. Także jak jest się za, na emigracji, to się tęskni za małymi i za dużymi rzeczami. No to tak jak powiedziałam, rodzina jest to bardzo ważna część tęsknoty za krajem. Ale tutaj nie chcę się nad tym rozwijać, bo, bo to jest normalne, tak? No, też można powiedzieć, są to minusy i plusy, że się ma tą rodzinę koło siebie. Wiadomo, nie ma się tego wsparcia, nie ma się kogoś, na kogo można liczyć. No i ja też rozumiem, że czasami w rodzinie nie można liczyć na kogoś i nie jest tak zawsze, że rodzina jest wsparciem. Ale ja już tutaj mówię o takich, że najczęściej tak powinno być, że jednak rodzina, czy nawet jakieś psychiczne wsparcie można mieć od rodziny. Jeżeli nie od tej osoby, no to od kogoś innego, no bo zawsze ta rodzina jest jakaś taka większa i może ktoś się w końcu znajdzie, kto to wsparcie da. Będąc na emigracji, my nie mamy, czy nie, ja przynajmniej odczułam brak takich, takiej po prostu, że ominęły mnie wszystkie imprezy, jeżeli chodzi o chrzty, bierzmowania, wesela i nawet pogrzeby. Bo muszę Wam powiedzieć, nawet teraz jestem właśnie w takiej sytuacji, dlatego tak nagrywam, ale nie mam aż tak dużo serca do tego, bo właśnie ktoś umarł, może nie aż najbliższa, najbliższa rodzina, ale bardzo no bliska, ktoś blisko z rodziny umarł i no nie mogę pojechać. Za tydzień jest wesele, tak samo mojej siostry, najstarszego syna, też nie, nie jestem w stanie po prostu pojechać. I to nie chodzi o, o pieniądze, ale po prostu nie mam, nie mam możliwości, jeżeli chodzi o po prostu zorganizowanie tutaj pracy, no po prostu tego życia, co tutaj mam, żebym mogła wyjechać. I jest mi bardzo ciężko z tego powodu. Także to jest właśnie jeden z takich powodów, dla którego, który no, emigracja nam odbiera. To, że nie uczestniczymy nie tylko w takich małych imprezach, no jak mówimy, spotkania, grille, urodziny, imieniny, ale właśnie w takich e, ważniejszych imprezach, e, takiego życia rodzinnego i przez to takie więzi rodzinne tak samo się e, trochę za, em, rozwiązują, no bo wiadomo, jak tylko się z kimś rozmawia raz na jakiś czas przez, e, przez telefon czy przez tam messenger, no to wiadomo, te więzi nie są, nie są tak e, ścisłe, jakby to było, jakby się po prostu spotykało na jakiś tam, no, częściej. Jeżeli chodzi o ludzi i relacje, to tak samo no, jest taka tęsknota za takimi przyjaciółmi że, czy znajomymi, których znało się w Polsce, no, szczególnie takimi, którzy, których zna się ze szkoły, ze szkoły podstawowej czy ze szkoły średniej. Wiem, że dużo takich um, po prostu klas robią sobie różne spotkania z okazji dziesięciolecia, czy nawet coroczne spotkania klasowe, które po prostu nas omijają. No i to też jest takie, no, no ciężko, dla, dla, znaczy zależy, niektórzy nie zwracają uwagi na to i nie jest to dla nich ważne, ale tak jak dla mnie, ja bardzo chętnie bym chciała na przykład brać udział w takich spotkaniach, no ale niestety, no, z, z tego, że jestem daleko, no nie ma możliwości, żeby tam y, przyjeżdżać akurat na wszystkie spotkania. Następną rzeczą jest tak samo taka tęsknota za takimi miejscami, które się zna. Na taką, wiecie, sąsiadkę, która zawsze jest, wiecie jak to w Polsce, tak fajnie jest, że ludzie się znają, są w takich samych, mieszkają z tymi samymi sąsiadami przez lata. Nie tak jak tutaj ludzie jednak przemieszczają się, zmieniają swoje miejsca. A w Polsce jednak no, ta sąsiadka, która nawet obgaduje, ale wiecie, że ktoś jest, że jeżeli potrzeba, to wydaje mi się, że ta nawet obgadująca sąsiadka to zawsze jest obok i można liczyć na jej pomoc. Tak samo ja nawet czuję się tak bardziej um, bezpiecznie, jak wiem, że moja mama mieszka właśnie w bloku z tymi samymi ludźmi przez nie wiadomo ile lat i, um, i że ci ludzie mogą jej pomóc, jeżeli tylko jakaś by taka sytuacja była, to po prostu mogą, pomogą jej, jakikolwiek sytuacja by to nie była, bo mama sama mieszka. No i tam zresztą w tym bloku, gdzie moja mama mieszka, to większość ludzi jest samych, znaczy po prostu samotnych.
Patrzcie tutaj, jak fajnie. Nie wiem, czy będziecie słyszeć te fale. Jeżeli się mieszka w Polsce, to wiecie, nawet takie proste mówienie, jak się z kimś rozmawia, to wiecie, że ktoś zrozumie nasze, nasz sposób mówienia, nawet jak komuś się powie, no ale wiesz, wiesz o co mi chodzi, to, to, to. I ktoś, najczęściej Polak, zrozumie, wiecie, nasze żarty, nasze, um, um, nasze zwyczaje, nasz sposób jedzenia, czy nasze jedzenie. To w innym kraju ludzie tego nie zrozumieją. No i wiecie, no jest fajnie ogólnie um, em, eksperymentować i mieć inną, em, no, sposobność poznawania innej, e, tradycji, ale no fajnie, no czasami może brakować właśnie tej takiej wspólnoty w kraju, gdzie każdy ciebie rozumie i każdy wie, o co ci chodzi. Możemy się kłócić, możemy dyskutować na różne tematy, ale wydaje mi się, że Polacy jednak zawsze, jeżeli byłaby jakaś, em, taka sytuacja, że trzeba się, em, no trzeba ś-, trzeba razem coś zrobić, no historia to pokazuje, to po prostu potrafimy się zjednoczyć i, y, dokonać, przenosić góry, można powiedzieć.
Popatrzcie, drzewa, nie ma jeszcze liści. No dobrze wiecie co, że ta trawa już przynajmniej taka trochę zielona. O, już trochę kwitnie tutaj coś. No na drzewach widać pęki, no ale jeszcze nie można powiedzieć, że są zielone, zielone drzewa. No ale także, tak tutaj wygląda nasza wiosna. Ale słuchajcie, to jeżeli o, o co jeszcze na przykład mi tęskno jest, wiecie, za taką codziennością i taką atmosferą w Polsce. Ci, którzy mieszkają w Polsce, już tego nie zauważają. Może wam przeszkadzają takie, wiecie, dźwięki dzwonów z kościoła, czy em, takie dźwięki, które są typowo polskie. Jak ja jadę do Polski, to to słyszę nawet, wiecie, samochody jak jeżdżą po ulicach, pod domem, to one mają inne odgłosy. Te traki, czyli ciężarówki, one mają inne odgłosy. Ten dźwięk z ulicy, czy dźwięk miasta, czy ym, taki atmosfera miasta na przykład jest całkowite, całkowicie inna niż gdzie, tutaj, gdzie ja mieszkam. Ale oczywiście, to nie mówię, że jest gorsza, ale wiecie, taka melancholia jest i e, tęsknota do takiego e, czegoś, co się pamiętało, e, jak się było małym. O, coś tutaj będzie. Zobaczymy, co tutaj będą robić. E, wiecie, taka, jak się jest w Polsce, to czuje się, że jest się u siebie. I ja nie mogę powiedzieć, że ja nie czuję się tutaj w Kanadzie, <laughs> że nie jestem u siebie, ale mimo wszystko, poprzez to, że są właśnie takie różnice, czy takie inaczej się człowiek porozu-, inaczej, na innym językiem się posługujemy, inny, inne mamy zwyczaje, inne tradycje. I mimo, że jest człowiek akcepto-, akceptowany, to siłą rzeczy czuje się nie tak jak u siebie. Chociaż naprawdę ja muszę Wam powiedzieć, że w Kanadzie akceptacja jest bardzo duża. O, patrzcie.
Tutaj jakieś połamane drzewa są i muszą je zlikwidować po tej, po tej burzy lodowej, co mieliśmy. Muszę przejść, bo nic nie będzie słychać. No oczywiście bardzo ważne jest takie poczucie, e, takie poczucie, że się jest częścią wspólnoty, taka wiecie, jedność narodowa, którą można, e, można mieć wszędzie. Ja rozumiem, tutaj na przykład marsz e, trzeciego maja, tutaj w Toronto, tak samo e, był odtańczony polonez, który uwielbiam. Zawsze <laughs> jestem, wzruszam się bardzo, jak gdziekolwiek właśnie jest ten e, polonez tańczony. Przeczytałam gdzieś, że taką wspólnotę narodową, taką jedność narodową to się wyrabia pomiędzy dwunastym a osiemnastym rokiem życia. Czyli większość z nas, ci, którzy wyjechali na emigrację, po prostu no mają to. I e, no ja na pewno mam bardzo silną, i, ale wiecie co? Też sobie zdaję sprawę, że ja idealizuję Polskę. Ja wiem o tym, ale to wychodzi z tego, że znaczy wy, jest to z tym spowodowane, że ja nie mieszkam, no nie mieszkam w Polsce na, na stałe i za każdym razem jak jadę, na te, nawet jak najdłużej byłam trzy miesiące, to mam, to bardzo, bardzo mi jest tam dobrze. Czuję się naprawdę tak jak w domu. I mimo, że ja widzę e, negatywne strony Polski, tak samo, ale to w tym filmiku nie chcę na ten temat, e, na ten temat mówić, bo chcę właśnie <laughs> bardziej mówić o pozytywach, ale mimo wszystko no ciągnie mnie, no serce jednak, jak to się mówi, wyjechało się, wyjechało się z Polski, ale ta Polska została, została w sercu i nawet, e, wiecie, takie narzekania, o popatrzcie tutaj, popatrzcie, tu wiewiórka, jedna i druga, bo wiecie, my mamy tutaj czarne wiewiórki. O, popatrz, uciekły.
I nawet takie narzekanie nasze typowo polskie, to jest, no, to jest część naszej, można powiedzieć, kultury. Słuchajcie, nie lubię bardzo chodzić i mówić do Was, bo za bardzo dycham wtedy. Po prostu moja <clears throat> kondycja po zimie nie jest za, za dobra. No ale z takich ogólnie jeszcze rzeczy, za którymi ja tęsknię, za tym, że na przykład w Polsce jest tyle organizowanych dla dzieci imprez, przede wszystkim jakichś takich półkolonii, ale przede wszystkim wyjazdów, kolonii. To są nie tylko szkoły, zakłady pracy, ale po prostu firmy są, które się tym zajmują. I to są kolonie czy wyjazdy dla tych dzieci naprawdę na bardzo wysokim poziomie um, zorganizowane. Pod, to są y, kolonie, no wszyscy ci, którzy mieszkacie w Polsce, no to wiecie. Każde dziecko pod każdym zainteresowaniem, jakie tylko może mieć, to może znaleźć sobie wyjazd. Także wachlarz tych wszystkich wyjazdów jest po prostu niesamowity. I to są wyjazdy nie tylko w Polsce, ale właśnie za granicę. No tutaj czegoś takiego nie ma. Tutaj najczęściej dzieci wyjeżdżają po prostu z rodzicami, albo są to takie półkolonie organizowane przez różne tutaj takie community centers, tutaj się nazywają. Ja wiem, że w Mississaudze czy w Toronto w takich skupiskach polskich są organizowane jakieś właśnie takie wyjazdy, czy kolonie harcerskie, czy zuchowe, czy jakieś, chyba wiem, że żeglarskie jakieś były, ale to nie jest, jeżeli chodzi o kraj jako Kanadę, to nie są takie wyjazdy zorganizowane dla dzieci, nie są popularne. No, no tego mi na przykład brakowało, jak moje dzieci były małe, bo uważam, że to było w Polsce, ja wspominam bardzo fajnie, te wszystkie kolonie, wy, wyjazdy właśnie z rówieśnikami na wakacje, czy na właśnie na zimowe ferie, no coś pięknego. Tutaj po prostu tego nie ma. Takie imprezy w Polsce, jest bardzo dużo takich imprez, które po prostu spajają, można powiedzieć, społeczeństwo. Czyli mówię tutaj o tych sylwestrach, które są organizowane. Wiem, że telewizje organizują różnego rodzaju, patrzcie tutaj, Telewizje organizują różnego rodzaju koncerty w lecie nad różnymi jeziorami, że właśnie różne zespoły, piosenkarze przyjeżdżają i, no i po prostu występują. No coś pięknego, tutaj <laughs> takiego, takiego nie ma, albo no może są jakieś małe koncerty, ale nie ma to czego, czegoś takiego na taką dużą skalę. I ja zdaję sobie sprawę, że Kanada jest olbrzymim krajem, tak? To jest drugi największy kraj na świecie. Ludzie są rozproszeni po całym wielkim świecie, po, przepraszam, po całym wielkim kraju. Także wiadomo, że to jest trudno tak, żeby organizować jakieś takie imprezy, jeżeli już mówimy o imprezach, i żeby była duża frekwencja na to, no bo jednak, żeby doje-, dojechać gdziekolwiek, no to trudno jest. Także ja się z tym zgadzam, dlatego mów-, podoba mi się to w Polsce, że taka bliska odległość w Polsce, że łatwo można ten na-, naród tak spoić razem, że można ich spoić. Nie wiem, co to za wyrażenie, czy jest takie wyrażenie spoić? No razem y, zgromadzić. I naprawdę ja oglądając w telewizji, wiecie, te koncerty, no to po prostu się czuję tą po prostu energię, tak jak ludzie razem śpiewają. No coś pięknego. W Polsce podoba mi się takie wyjścia, jak fajnie można gdzieś wyjść, te kafejki, te małe restauracyjki. No, gdzie nie pójdziesz, no wspaniałe różne, już nie, nie wspomnę, jakie są em, te wszystkie desery, jak się pójdzie. Ilość lodów, to ja w życiu pączków, tak jak właśnie byłam w Polsce ostatnio i pokazywałam. Jest tyle możliwości relaksu, wyjścia tylko na chwilę, żeby się spotkać w kafejce jakiejś, czy w jakimś miejscu takim, nawet te, które są w, w tych galeriach. Bardzo fajne, że właśnie można pójść, porozmawiać, zjeść, wypić kawę, no ja kawy nie piję, ale coś wypić, zjeść jakieś ciastko. Tutaj brakuje takich miejsc. Tutaj właśnie mamy tylko te Tim Hortonsy, te Starbucksy, są jakieś tam pojedyncze kafeterki, kafetejki tutaj czy tam, ale to nie jest na takiej tak e, szeroko rozwinięte jak w Polsce. E, No i tak właśnie jak mówiłam, e, imprez jest bardzo dużo w Polsce, jakieś rajdy, maratony, e, Orkiestra Świątecznej Pomocy, jakieś dużo takich imprez scalających społeczeństwo, że można się czuć właśnie częścią tego kraju, znaczy Polski ogólnie. Także bardzo, bardzo mi się takie różne inicjatywy, szczególnie w lecie to widać, non-stop słychać o jakichś właśnie inicjatywach. Nie wiem, czy już tutaj wspomniałam, bo tak długo mówię, że już nie wiem. O tych we Wrocławiu na przykład ostatnio, przed, właśnie w czasie majówki, była, była impreza, w której Pobito rekord Guinnessa w ilości granych gitar. To tutaj Wam pokażę. I właśnie tam było osiem tysięcy sto dwadzieścia dwie osoby grały na gitarze. Gitarach, przepraszam. No wspaniała inicjatywa. No aż jak się patrzyłam na te zdjęcia, to serce rośnie. No, no po prostu coś pięknego. Także słuchajcie, tak podsumowując, za czym tęsknimy my emigranci, albo przynajmniej w moim przypadku, za czym ja tęsknię, to wiecie, to jest bardzo osobista i bardzo indywidualna sprawa. Ja wam tylko pokazałam, jakie mogą być, e, za czym mogą Polacy tęsknić. I wiecie, i na początku to się tylko tak wydaje, ja tak miałam, że jak wyjechałam, to ja tak nawet nie odczuwałam tej rozłąki z Polską, aż tak bardzo, bo człowiek myślał wtedy jeszcze takim, był podniecony tym wyjazdem, nowymi rzeczami. No jak ma się dwadzieścia lat, to tak samo, no totalnie inny świat, jak ja wyjechałam do Grecji. Także, no i dziecko się urodziło, także dużo było obowiązków i ży-, życie nie pozwalało tak aż bardzo tęsknić. No ale wiecie, tak z czasem zaczyna się tęsknić coraz bardziej za tymi spotkaniami z rodziną, za tą atmosferą w Polsce, za morzem, za górami, za wszystkim to, co Polska oferuje. I mimo, <clears throat> i mimo, że może być nam dobrze w tym kraju, w którym mieszkamy, ale zawsze, <clears throat> przynajmniej często tak jest, że jednak ta, że Polska zostaje na, na zawsze nam w sercu. I człowiek się czuje taki rozdarty, że no by chciał być i tu, i tu. I takie, wiecie, moje marzenie jest, żeby właśnie <clears throat> mieszkać trochę w Polsce, a trochę w Kanadzie, no bo część mojego serca chyba tutaj w Kanadzie też jest. Ogólnie rzecz biorąc, jak się mieszka poza granicami kraju, najczęściej ma się już tą stabilizację, ma się komfort, rodzinę i trudno jest to wszystko zostawić w imię tęsknoty do kraju rodzinnego. Jest to trudne, dlatego my, my tutaj, czy my tutaj, czy ogólnie duża część imigrantów jest takich rozdartych. No ale tak samo bardzo duża część jest okej, żeby tylko raz na jakiś czas pojechać do Polski i to jest okej te, też, bo każdy człowiek ma inną wrażliwość, każdy człowiek kieruje się innymi wartościami. Dużo ludzi może też nie mieć już rodziny, nie ma domu, nie ma znajomych w Polsce i tak samo jest im, nie, nie czują takiej potrzeby, żeby po prostu jechać i podtrzymywać jakieś te więzy z Polską. Także to wszystko zależy. Jak dla mnie Jak dla mnie, to ja bardzo tęsknię za Polską i um, no, idealnie by było, gdybym mogła jeździć na parę miesięcy <laughs> w roku do Polski, a później trochę pomieszkać w Kanadzie, no ale na razie tak się nie da. <clears throat> Słuchajcie, takie powiem Wam mądre rzeczy, które nie ja wymyśliłam, także nie myślcie, że wymyśliłam, ale przeczytałam, że i podobały mi się te zdania, że emigracja uczy jednego, że niektóre rzeczy jak smak dzieciństwa czy cisza polskiego wieczoru nie da się kupić za granicą. No i to jest prawda, no bo każdy kraj oferuje co innego i, i nie spotka się tego poza, poza tym krajem. Ale jeżeli chodzi o kraj dzieciństwa, to najczęściej to się wszystko wiąże z uczuciami, to się wszystko wiąże z wrażeniami, to się wszystko wiąże z naszymi wspomnieniami, które czym starsi jesteśmy, to po prostu wracamy do tych wspomnień, wracamy do, do dzieciństwa. Życie toczy się dalej i dla większości, czy dużo ludzi, Polska zostaje dalej. I wiecie co? I mi się wydaje, że nawet jak ktoś się nie przyznaje i mówi, że nie tęskni za Polską, to jednak jakby nie było, jest tym Polakiem. Część, no tak, ja mówię o ludziach, którzy się wychowali w Polsce, czy chcą, czy nie chcą, ta polskość jest w nich i, i w, jak, w taki czy inny sposób jest ona okazywana. A jakby nie było, nawet jeżeli ktoś nie tęskni za Polską i nie chce do niej wracać, to nigdy nie powinniśmy mówić źle o Polsce. Jakkolwiek by nie było, bo to jest nasza ojczyzna i może się tam źle dziać, ja rozumiem, możemy narzekać na politykę, znaczy na partię, na rząd, na wszystko, ale na Polskę jako na kraj ogólnie to nie powinniśmy narzekać, bo, bo to jest jednak nasza taka matka, mat, ojczyzna matka, którą trzeba po prostu szanować i cenić, że się ją miało i że w ogóle my jesteśmy szczęściarzami, że urodziliśmy się w tak wspaniałym kraju, z taką bogatą historią, ten w kraju, który tyle oferuje. Przepraszam za takie patriotyczne, patriotyczny może filmik, ale no po prostu majówka, te święta trzy tak mnie nastroiły. Także powtarzam któryś raz z kolei, ja może idealizuję Polskę i bardzo możliwe, że tak jest, ale na razie, na razie jest mi okej z tym. Popatrzcie.
Popatrzcie, żaglówki tutaj. Także słuchajcie, ci wszyscy, którzy są na emigracji, dajcie znać, czego wam brakuje, do czego tęsknicie, jeżeli chodzi o Polskę. Czy chcielibyście wyjechać na stałe do Polski, czy może już wyjechaliście? Dajcie znać, bo wiadomo, sytuacja trzydzieści czterdzieści lat temu, jak myśmy wyjeżdżali z Polski, to była całkiem inna niż teraz. Nasze życie wyglądało inaczej, nasze, em, nasze wartości, cele były inne niż jak już się jest trochę starszym albo jak się przechodzi na emeryturę. Bardzo serdecznie Was pozdrawiam. Jeszcze raz bardzo serdecznie dziękuję za oglądanie, za wspieranie, za motywację, za komentarze, które wiecie, że ja uwielbiam czytać. Trzymajcie się bardzo, bardzo ciepło. Życzę Wam wspaniałego tygodnia, weekendu, który później będzie. Trzymajcie się cieplutko. Pa.